W dniach 13-14 marca organizujemy konferencję naukową Ochrona konsumentów i jej współczesne wyzwania. Konferencja jest połączona z obchodami 15-lecia funkcjonowania w Polsce Instytucji Rzecznika Konsumentów. Zaprosiliśmy do udziału w konferencji przedstawicieli nie tylko świata nauki, ale udało nam się zgromadzić takie liczne grono przedstawicieli urzędów regulacyjnych. Będzie wiceprezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, będzie pan Jarosław Król, będzie sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej pan Olgierd Dziekoński, który jest autorem projektu zmian przepisów dotyczących instytucji Rzecznika Konsumentów. Tego też tytułu chcemy nad tą kwestią podyskutować w panelu osobnym, który będzie zatytułowany Rola Rzecznika Konsumentów w ochronie praw. Jesteśmy też w trakcie transpozycji do prawa krajowego przepisów dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie praw konsumenckich. Będziemy właśnie z tego tytułu dyskutować nad kwestiami ochrony praw konsumentów w sektorze usług telekomunikacyjnych, ponieważ kwestie odnoszące się do tych współczesnych wyzwań związanych z internetem, konsumentem w sieci, prawem do odstąpienia od umów, które są zawarte właśnie w internecie. To są kwestie, które są obecnie bardzo aktualne i te zagadnienia będą przedmiotem obrad. Oprócz tego panele będą dotyczyły ochrony konsumentów w sektorze usług energetycznych i finansowych. Zaprosiliśmy i zaproszenie zostało przyjęte przez przedstawicieli Urzędu Regulacji Energetyki, Urzędu Komunikacji Elektronicznej, Komisji Nadzoru Finansowego. Dużą grupę przedsiębiorców udało nam się zainteresować tematem konferencji, także przekrój osób, które będą uczestniczyły w dyskusjach, jest bardzo duży i różnorodny, co pozwoli wypracować, myślę, jakieś ciekawe rozwiązania. Dlatego też postanowiliśmy większą część konferencji przeprowadzić w formie dyskusji panelowych, gdzie każdy będzie mógł wziąć udział. Ponad 50 rzeczników konsumentów zgłosiło swój udział z całej Polski, także też ta ranga właśnie obchodów tego 15-lecia jest przez to podkreślona. Zapraszamy serdecznie od godziny 10 w czwartek w Collegium Iuridicum w sali CI 300. Będzie nam miło, jeżeli Państwo zaproszenie przyjmiecie.